No witam Cię, człowieku, losujemy skina z poprzedniego odcinka, bo to ten przepiękny Glock. Trzeba było napisać w komentarzu trzymam kciuka oraz napisać, czy wolałbyś rękawice, czy M cztery jeden, które pokazałem na odcinku. Zobaczmy, kto skina wygrywa. Dziś też będzie oczywiście skin do wygrania, a z poprzedniego odcinka skina sobie zgarnia Wiktor M. Trzymam kciuka, wolę glovesy, spoko odcinek. No i gratulacje, wygrywasz sobie skina, żeby go odebrać wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czego dać filmy na bieżąco. Jak zauważysz twój komentarz, to ci skina do Glocka wyślę, tak jak to ma miejsce co odcinek. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do zgarnięcia. Jeśli chcesz go trzymać, zostaw oczywiście łapeczkę w górę, subskrybuj kanał z dzwonkiem i napisz komentarz, który będzie w dalszej części filmu. Na ten moment prezenty na G cztery Skinsie wyglądają w ten sposób. Dzisiaj na streamie na pewno coś dodamy, bo powinno coś z tych już zlecieć. Kocka to już lada moment ra- raczej dla kogoś powędruje z tych prezentów i dzisiaj na streamie dodamy kolejne rzeczy, więc zapraszam cię na streama.
Dzień dobry, dzień dobry widzowie, witam was oczywiście na G cztery Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj S A N T siedem, dziesięć procent więcej wtedy dostajesz do ewentualnego depozytu i skrzynkę na start Milispeka. Przypominam ci, że strona jest tylko dla pełnoletnich, a dzisiaj ze mną jest Przemek, dawny gość, którego dawno nie było.
Witam cię, widzu. Oj, wtrąciłem się, chciałem się przywitać. Witam, witam, siemaneczko.
Nie no, oczywiście, oczywiście dawno ci nie było i dzisiaj trzeba coś przyszpącić, jakieś biteweczki takie, myślę, że do kilku tysięcy, biteweczka.
Ja montuję, ja montuję, a ty sobie tam gadaj.
Montujesz? Oczywiście, że tak. Drogi widzu, odbierz sobie dzienną skrzynkę. Jeśli dzisiaj nie odbierałeś, warto sobie kliknąć jakieś skina przygarnąć. W ogóle ja nie otwierałem, więc sobie otworzymy teraz, zobaczymy, co wyleci. No dzisiaj Ektpik nieszczęsny, ale wczoraj mi wyleciał ten maczek, więc różnie to bywa z tym, różnie to bywa z tym. Ekspres ważny, no bo te skrzynki się nabijają. Za ile będzie wisieć? To mnie ciekawi.
Jeżeli mogę się wtrącić, to bitewka już wisi za tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć e, na trzy osoby w jedynym prawilnym dla mężczyzn, dla mężczyzn trybie, czyli w terminalu.
Coś nie mogę kliknąć. O, dołącza mi. Dobra, dobra, dobra. F pięć na szybkości.
Dobra, bierzemy, bierzemy bota, no i git. Właśnie też sobie odświeżę.
Terminal lubię. Angel, o, Angel, dobra skrzynia. Angela Merkel.
Powiem tak, e, kurcze pieczone, ja tu tak bez koncepcji po prostu klikałem to, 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 to co miałem pod myszką i zobaczymy. I zaczynamy fajnie.
Są rękawice. No, ogólnie to poluję sobie na jakieś rękawice nowe. Znaczy nie takie za pięć stów, nie? Ale poluję, bo sprzedały mi się jedne w ostatnim czasie. Wczoraj w sumie.
Uuu.
I kurczę, pieczone, coś nowego bym przygarnął. Coś nowego bym przygarnął, także może dzisiejsze, dzisiejszy odcinek, czy to u mnie, czy też u Przemka, który będzie później, e, to też możecie wpadać do niego. Może coś się uda uzbierać na rękawice właśnie nowe. Neksik co rzuci. Tutaj Butterfly jest chyba Lorka, jak dobrze pamiętam.
Powiem tak, jest, ale powiem ci, że do Nexa, no do tej pory naprawdę z każdej są srogie zwrotki.
Tak.
No tutaj Nex chyba najgorzej wypadł tutaj względem innych.
Kilka Bloodsportów poleciało.
Oj, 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 oj.
No i Angel.
Moje!
Angel, Angel, no i dobra, no.
Angela Merkel.
Czajcie? Nie wiem, nie wiem.
<laughs>
<laughs> Mi się już nie chce nagrywać, jak coś takiego widzę, nie?
No to w takim razie ja skleję coś, żeby ci się bardziej zachciało. Bo ja powiem ci, że odnalazłem skrzynki, o których chyba nie masz pojęcia, a są dojebane. Zobaczysz.
Skrzynia Santiago za trzydzieści jeden, widzowie. <laughs> To jebana skrzyneczka.
Nie, nie.
<laughs>
Nie, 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 nie. Znaczy ona też jest znakomita i też znajdzie się w tej bitwie oczywiście. Nie, nie.
Oje.
<laughs> Zrobię podobnie jak ty, tu już wisi jak coś. Nie wiem, za ile była twoja bitwa, też koło tego chyba.
Aha, ty użyłeś sobie te, dlatego e, zboostowanych skrzynek, tak? No one, powiem ci, że potrafią naprawdę fajnie dać, mega fajnie.
Tak, na trybie kosica.
Jest jakiś fawerek na końcu?
E, Fewerka nie ma, nie ma.
Nie, nie ma fawerka.
Ale jest train Kaugar, tam long dog leci A W P za trzy i pół czasami. Także jest potencjał. No tutaj też ostatnia skrzynia decyduje, czyli najlepsza skrzynia na stronie, tak? Skrzynia Santiago.
Ja do, ogólnie chyba bym zaproponował, e, żeby zrobić dzisiejszy cały odcinek u ciebie na trybie termi-, termin-, terminalu.
<laughs> W terminalu?
Wiesz, miał jakiś fajny tytuł, że y, grube batelki z Przemkiem na terminalu i wiesz, tego, <laughs> takie rzeczy.
Oczywiście. Okej, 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 okej. <laughs> Możemy tak pomyśleć.
Ale z tymi grubymi to bym się chyba na razie wstrzymał, no jak patrzę, co dodaję.
Myślę, że wygrasz tą bitewkę. Santi ci rzuci, a jeszcze M K Fate spadnie na pewno chociaż jedna. Tak przeczuwam.
Znaczy tak, jeżeli ta batla nie będzie miała zwrotu, to jest dziewięćdziesiąt procent szans, że ją wygram, to jest akurat prawda. Bo ja ogólnie jak wygrywam, to tylko takie, gdzie się nie zwraca.
No, także mówię. Tutaj ten train, ja myślę, że tutaj może ta W P polecieć za trzy i pół. Mi często leciała ostatnio. O, to nie jest ta. To jest tańsza, Field Tested.
Nie jest, ale, ale też fajnie, bo coś tam delikatnie się dorzuciło tutaj do interesu wspólnego.
O, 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 o.
O, te gloki są super.
Za siedem stów. Teki, teki, teki.
E, teki, a nie gloki, tak.
One są super, siedem stów poleciało. O, pięć teraz. Dobra, to będzie masywny profit. Jeszcze M K Fate poproszę.
Będzie.
M K Fate. Ze sportu. Tutaj kolekcji. Nie ma M K Fate. No i Santiago.
Oj, no dobra, ale generalnie...
Dla ciebie, serio, dla ciebie leci. Serio, serio, dla ciebie.
Oby, oby!
No i nie, będziemy się kłócić, będziemy się kłócić.
No i dobra. trzydzieści trzy procent, widzowie, trzydzieści trzy procent. Pewnie będą jeszcze dla mnie.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem.
<laughs> Haha! Łatwo, dobra, ale chłopie, za to sobie życie układam, nie? Za te pieniądze stary.
No ja chciałem, żebyś to wygrał, bo kurczę, za szybko byś ten odcinek skończył, tak?
O, stary.
A ja mam delikatny plan dla ciebie, ale stwórz ty, stwórz ty teraz bitewkę.
Ja powiem ci, że ja już... No tu jest na końcu pewna niespodziewajka dla ciebie.
No, a wiesz, że robiłem taki odcinek, bo widz w komentarzu ostatnio, ten odcinek był chyba jak to on teraz oglądają, to z trzy dni temu, żebym robił właśnie mega drogie bitwy i na końcu wrzucił milspeka. Skończyło się to tragedią. <laughs>
Właśnie u mnie widzowie na streamach cały czas duszą, że jak, żeby, jak, e, robię jakieś właśnie terminale, to na końcu zawsze była jakaś taka skrzyneczka bardzo tania, nie? Żeby to decydowało o wszystkim.
No. Ja musiałem być reanimowany po tym odcinku. Tym milspekiem.
<laughs>
Była tragedia.
A tutaj póki co to chyba profitu, nie, nie zanosi się na profit.
Oj, no powiem tak, no na razie jest mi wstyd.
No pięćset, czterysta Glock. No i milspec.
A to nawet nie wiem, czy, nawet nie wiem, czy to jest tysiąc w tej batelce, no i jeszcze będzie dla ciebie. A nie, dla mnie.
Nie, twoje, twoje. Ale no bez profitu, bez profitu. No nic, skleję, nie? W takim razie zapraszam cię na tą wspaniałą ucztę. Na bi- Kurwa, bota dodałem, szybko, szybko, bota dodałem.
Ucz. Nie, kurwa, czekaj.
Kurwa.
Czekaj, bo laga mam.
Bot Pago.
Dobra, no to sobie obejrzę.
Dołączył bot Pago. Kurde. Człowieku, z przyzwyczajenia.
La... Czujesz? Laga miałem, stary, w tym momencie mi się strona zawiesiła.
Ale rozum...
<laughs> Ale widzowie.
Ale ja, to moja wina, bo przyzwyczaiłem się do tego, że kręcę solo odcinki i od razu ogień, żeby był ten bot dodany szybciutko.
I jeszcze jak teraz to przegrasz, to chyba na plecy się wywala, nie?
No obejrzyjmy to, bo to droga bitwa.
Ale to w sumie będzie tak zwana karma. Widzowie, teraz, y, teraz się przekonamy, czy karma istnieje. Jeżeli Santiago przegra, no to karma istnieje.
<laughs>
On specjalnie tego bota wziął.
Nie, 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 nie umyślnie. Nie myślałem, jak go dodawałem. Zrapanuj w ogóle. Dzisiaj i wczoraj cały czas skiny, teraz na streamie też jak był stream, po siedem koła cały czas z Rapanui leciało. Dzisiaj jest dobry dzień na tą skrzynię. No o ile to będzie... Mo- o kurde!
O kurde.
Mówiłem ci o tym Rapanui! Dzisiaj ma jakiś dzień konia te Rapanui.
O kurde.
To jest...
No to to aż się prosi, żebyś to przegrał. Aż się prosi, nie?
Nie, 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 muszę to mieć. To jest skrzynia Santiago.
To jest za dużo pieniędzy, żebyś to wygrywał, stary.
Please. Please.
<laughs>
Konduktor jeszcze coś dorzuci, czy nie? Nie dorzuci. No i dobra, dawaj Santi z lewej.
A bo ty masz chyba do tyłu, ty masz chyba do tyłu. Przegrałeś!
No nie!
Widzowie, karma, karma!
Widzowie, jak dotrwaliście do tego momentu i chcecie skina zgarnąć z początku, napiszcie karma, karma wraca, tak? Się mówi?
Tak, karma wraca, karma wraca.
To napiszcie karma wraca. To co? Dobra, ja bym skleił podobno, skleję, dobra, tylko zmniejszę trochę ilość skrzynek, żeby nie trwało to tak długo i...
Zrób taką do, do trzech, do czterech może na spokojnie, żeby już ci przykro nie było, jak jeszcze długo przegrasz.
Nie, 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 spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Wszystko jest w porządku, chłopaki dobrze robią.
Czekaj, ja już wejdę w bitwy i, i powiedz mi kiedy, to już od razu kliknę na najdroższe, żeby sobie dołączyć.
No to jeden na jeden poszło.
Dobra, je... O kurczę, kurde, nie do tej dołączyłem, do tej, dobra. Ej, miała być tańsza!
Za ile miała być? Za trzy koła od jednego i od drugiego, no to jest. trzy siedemset od ciebie i trzy siedemset ode mnie.
Nieźle, nieźle.
<laughs> Wyluzuj bajerkę. Będzie profit.
Dobra, najgorsze, najgorsze jest to, że poprzednie dwie bitwy w terminalu wygrałem ja, a poprzednią jedną beze mnie przegrałeś ty, także...
Tak, ale kurde, tam był dobry, dobry, dobra pula była.
No...
Tutaj coś czuję, że może być odwrotnie.
A teraz Terapanui wrzuciłeś, tak?
No, dorzuciłem.
Teraz chichotem losu może być to, że żadna z Rapanui nie odda akurat tym razem.
Ale widzisz, jaka to jest Sigma skrzynka? Musi rzucić coś. Musi.
Teraz nawet Skuty coś tam dorzucił na lewo.
O kurde, widzisz? Mówiłem, że dzisiaj jest dzień tej skrzynki.
O ja pierdziele, ty.
Dzień tej skrzynki, dzień tej skrzynki.
Powiedz, proszę mi powiedz, że na końcu nie ma Santiago.
No jak to kurwa, no jest Santiago.
Jest Santiago. <laughs> Ja wiem.
<laughs>
No najgorzej.
Paczek daje, paczek daje.
O jest.
Skrzynka, marzenie.
Jeszcze patrz. Kurde. Daję, daję, daję.
Ej, dobra, dobra, no to muszę to wygrać, muszę.
Jeszcze skaucik. No dzisiaj jest dzień Rapanui, po prostu.
Ej, dobra, tu z dwie dychy będzie, stary.
No to na spokojnie.
I najgorsze jest to, że ja już wiem, że i tak ją przegrałem, bo ja nie potrafię.
Nie, wygrasz, wygrasz, wygrasz.
Jak jest duży, jak jest duży profit, stary, ile, ile razy na streamach było tak, że było chuj dużo profitu i finalnie i tak zawsze wygrywałaś ją ty.
Dobra, konduktor.
Ale konduktorki bardzo słabo, co?
Nic i teraz please z lewej, proszę, proszę, proszę.
Prawa, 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 prawa. No kurde!
Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo.
No ja mówiłem o tym, no nie da się, stary, nie da się.
Spasiba, spasiba, spasiba. Widzowie, jeśli chcecie wygrać skina z początku odcinka, dodatkowo do tamtego hasła napiszcie jeszcze dziękuję, tylko w innym języku jakimś, na przykład spasiba.
A ja wam powiem po niemiecku, widzowie, danke, danke.
<laughs> No, także dankę za profit dzisiaj, dankę za profit.
A, weź przestań, daj spokój.
No nic, także widzowie, dziękujemy serdecznie za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby sobie wpisywać tutaj kodzik S A N T siedem, który da wam aż dziesięć procent więcej do depozytu. Wbijajcie sobie do Przemka. U niego już pewnie był ten odcinek, który teraz będziemy nagrywać do niego na kanał, ale możecie sobie zerknąć, jeśli jeszcze was tam nie ma, to zapraszam serdecznie. No i widzimy się oczywiście jutro, bo odcinki są codziennie. Trzymajcie się, elko!
Na razie, cześć, cześć.